Empatia. Cztery strony talentu. Cześć, witajcie w kolejnym odcinku serii Inwestuj w talenty. Dzisiaj rozmawiamy o czterech stronach empatii. Strona pierwsza, dojrzałość. Osoba z dojrzałą empatią umie nazwać swoje emocje w wydarzeniach, w sytuacjach, w relacjach. Umie z tych emocji korzystać jako wskazówek do analizy, do podjęcia decyzji, jak najlepiej działać. Nie pozwala się porwać emocjom, ale wykorzystuje je jako właśnie informacje do podjęcia decyzji. W grupie wnosi inteligencję emocjonalną. Pomaga ludziom w grupie nazwać, co się dzieje, jakie to są emocje, jakie emocje widzi, jakie emocje wyczuwa. Pomaga o nich porozmawiać, dzięki temu zmniejszyć napięcie emocjonalne i skutecznie działać. Osoba z dojrzałym talentem empatia umie wysłuchać bez ocenienia. Jest świetną słuchaczką 1 na 1. Ludzie ufają tym osobom, opowiadają o swoich emocjach i dzięki temu osoby z talentem empatia mogą pomóc zrozumieć te emocje. Osoba z dojrzałą empatią umie dobrze stawiać granice. Rozumie, jakie emocje się pojawiają, wie, jak je zaadresować, wie, jak z nimi pracować. Nie pozwala, żeby te emocje wpłynęły na stawianie tych granic, tylko wie, jakie granice chce postawić i jak obsłużyć emocje pojawiające się w tych granicach. Druga strona, produktywność. Osoby z dojrzałym talentem empatia umieją określić, jakie emocje mogą się pojawić w trakcie pracy nad zadaniem. Czy to ich własnym zadaniem, czy zadaniem w grupie. Dzięki temu mogą przygotować plan działania i reagować na bieżąco, jeżeli coś dzieje się trudnego. Są przygotowani do działania na podstawie pojawiających się emocji. Kiedy pracuje z innymi, potrafi nazywać to, co się dzieje, to, co się pojawia w relacji, w pokoju, w grupie. Dzięki temu, nawet jeżeli na początku są jakieś emocje, to te emocje są od razu zaadresowane. Rozmawiamy o nich, rozmawiają o nich i od początku jest jasność, jak się z tym czujemy, kto z tym ma jakąś trudność, kto z tym jest zadowolony. Można to rozwiązać i współpraca w grupie zaczyna się od trochę wyższego, łatwiejszego poziomu, niż gdyby tych osób w zespole nie było. Trzecia strona talentu – nawyki. Kiedy osoba z empatią planuje zbudowanie jakiegoś nawyku, może, opisując nawyk, od razu przygotować się na to, co trudnego się pojawi. Znużenie, trudność, smutek, zdenerwowanie. I od razu, przygotowując się na to, może określić, co wtedy zrobi. Czyli planując budowanie nawyku, można też od razu zaadresować, zaplanować trudności, które się pojawiają. Które się mogą pojawić. Zwiększa to prawdopodobieństwo zbudowania nawyku z sukcesem. I druga rzecz, która pomoże osobie z tym talentem zbudować nawyk, to jest wyobrażenie sobie, jak się będzie ta osoba czuła, kiedy ten nawyk będzie zbudowany. Co dzięki temu się zmieni, jaki będzie inny styl życia, jak będzie inaczej wyglądała praca z innymi osobami. Po prostu możemy wyobrazić sobie emocje, kiedy ten nawyk już jest naszym nawykiem, a to może bardzo motywować do tego, żeby wytrwać w tym początkowej fazie budowania nawyku, kiedy to jest jeszcze trudne. Czwarta strona talentu – ćwiczenia. Ćwiczenie pierwsze. Warto wypisać sobie kilka ostatnich sytuacji, niezależnie od tego, czy to były dobre czy trudne sytuacje. Opisać sobie te sytuacje, jak one wyglądały I korzystając na przykład z książki Porozumienie bez przemocy i z listy emocji tam zawartych, wypisać dokładnie, jakie emocje były widoczne w tych sytuacjach. Czasami jest to trudniejsze, czasami łatwiejsze. Na początku może przychodzą tylko takie proste, najczęściej znane emocje. Korzystając z tej listy, na przykład z tej książki, możemy nauczyć się lepiej nazywać emocje, poszerzyć swój słownik emocjonalny. Dzięki temu będzie łatwiej je później w przyszłości wnosić w różnych sytuacjach, kiedy się będą wydarzały. Ćwiczenie drugie. Popatrz na swoją listę to do. Dla 5 pierwszych zadań określ, jak się będziesz czuł, czuła, kiedy te zadania wykonasz i jak się będziesz czuć lub czuła, kiedy zadań nie wykonasz. Możliwe, że to proste ćwiczenie sprawi, że zdobędziesz motywację do działania. Jeżeli wiesz, że będziesz czuć się w pozytywny sposób, no to chcemy się czuć w pozytywny sposób, więc mamy większą chęć do wykonywania tych zadań. Jednocześnie chcemy unikać trudnych emocji, więc określenie tych trudnych emocji, kiedy tych zadań nie zrobimy, też może być pomocne, żeby się jednak zaangażować i wykonać to zadanie od początku do końca. To tyle. Mam nadzieję, że te informacje i te ćwiczenia o tym talencie pomogą ten talent lepiej zrozumieć, wykorzystywać. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!